Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa. Zachęcam każdego do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę lub w dół pod tym filmem, jeżeli wam się spodoba lub nie. I w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, zajmiemy się rozmnażaniem owiec, bo ich parę tutaj mamy. Myślę, że taka farma e, pozwoli nam na pozyskanie fajnej liczby złota, ale czy się to opłaci, to zobaczymy. Ponad trzysta kikoksów jak na razie wydaliśmy na tą farmę i zobaczymy, jak to e, wyjdzie ogólnie zbierając. Już trochę oczywiście zbieraliśmy, ale teraz mam tutaj jakby taką większą, większą falę do zebrania. Jest tutaj dużo dziewiątek, więc pewnie będą padać. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. O, właśnie, pierwsza już umarła. Kolejna. No i tak niestety będą padać, bo ich jest dosyć dużo tutaj. Ale na razie nie patrzymy, mam nadzieję, że tu nikt mi... No właśnie. Karamba mi tu złoto chyba podkradł. Tutaj nam niestety... A, wyleciała nam głowa pierwsza, więc spoko. Jak będzie więcej główek, to będzie w sumie spoko, bo one też są dosyć dużo warte. Albo można tam za szósteczkę się powymieniać jakoś. Także zbieramy, zbieramy. Jak na razie cały czas jedna. Dobra, słuchajcie. E, mamy ogolone wszystkie owce, więc jak widzicie, taki jest z nich drop. E, no mam nadzieję, że będzie tego więcej, bo jeszcze dużo, dużo jest do zgolenia. Tu jak widzicie, co chwilkę sobie jakieś tam sztuki będą odrastać. E, I myślę, że jeszcze długi zbiór przed nami. O, widzicie, tu już kolejna. E, do tej pory pokażę wam, ile udało nam się uzbierać materiałów. Jak na razie to to jest cały drop, czyli trzy główki i tutaj jak widzicie tyle złota. Zobaczymy na sam koniec, czy opłacało się, czy nie. No mam nadzieję, że tak, chociaż już widzę, że dla gracza to troszeczkę gorzej by wyglądało, ale o tym powiemy sobie na końcu. No weź ten, weź dźwignię, pociągnij.
Mnie tam nie ma nawet na serwerze.
Kurde, no a tu gdzie jesteś? Kto tu jest na serwerze?
Tryharduje Skywars. K trzy na Gubson, K trzy kopiący. Wszyscy kopią. Essa! Dobra, Winek. Dobra, okej, już. Wychodzę.
Dobra, teraz wodę wylało ogólnie.
Jestem. Elwina.
Trochę ich tu wpuściłem.
O kurwa. Elo?
Jakby zobaczyć.
Elo więcej?
Nie, no jest git, teraz jest git. Weź pociągnij za dźwignię.
Dobra.
I wyłącz wodę.
Wodę. Dobra. Good.
Tam kogoś mechanizm tak nawala. Good, good. Czekaj chwilę.
E, zaczy popsuli mechanizm, jak go trollowali.
E, dobra, pociągnij za dźwignię. I guzik.
Czekaj, bo owca stoi. No, wypadł lambadziaro.
Na dwa staki to trochę potrzeba, nie? No cztery staki, tak?
Mamma mia. No, cztery staki. A jeszcze jabłek potrzebuję, żeby zrobić te koksy. A tak to git.
Kurde, no. Dobra, pierwszy stak już poszedł. To oficjalnie rozpoczynamy strzyżenie owiec.
Mm, mm.
No i pięknie.
Piszę.
No elo.
<laughs>
Yy. Dobra, Grzesiu, aktualnie już zwróciły się wszystkie koksy, a zostało jeszcze dużo owiec. Dodatkowo jeszcze pięć mamy tych czaszek. Teraz już wszystko, co wydropimy, to już jest profit.
S. Stój.
No dobra, mamy ich sześć.
Essa, dwanaście koła złota.
Okay. Baza.
dwa, sześć, cztery.
Aby przynajmniej szesnaście sztabek złota.
To
Aha.
dwadzieścia taków bloków. Będziesz miał.
Niby dodałem na aukcję.
Jest.
Znowu dodałem. Nie wiem, ile mi się w ekwipunku zmieści, to wezmę jeszcze jedną wystawę. Nie wiem, jak to z tym wypłacaniem jest.
Ale to możesz na kilka razy. Ten.
Tak?
Chyba na kilka razy dzielić. Bo nie wyleci przecież z ciebie. Ale tak, siedem koksów.
Kurde, dobra, to siedem. To chodź. To masz to twoje.
O, chciałem. O.
Ja odkładam swoje dwa staki. I teraz mam sto pięćdziesiąt pięć. I do podziału jak na razie mamy trzy staki i osiem.
Jest.
Jeszcze dwa tysiące golda, no i ewentualnie to, co zetniemy z tych. I będzie koniec. Zostało jeden, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk, tak?
I co? To tak masz jeść. O, właśnie tak o.
Ta mała to je, a je.
No. No zeżryj.
O! Tak! I uwaga, uwaga!
S.
No, jeszcze cztery bloczki. Kozak.
S. Za trzy minuty Pandora.
Były już dwie, ja dwie dostałem.
O, ja też faktycznie. Losujemy jakiegoś V P jeden czatu?
Dobra. To na tym można zakończyć, prawda, Grzesiu? Czy powiedz, co ci się udało wydrobić?
Myślę, że jak najbardziej. No, profit jest. Dwa staki koksów. Z włożonego jednego staka. Jest git. No.
Ez. Czy nie?
O, mam, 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 mam. U, mam, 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 mam.
No, dawaj.
Wierszyk o złotym...
Wierszyk o znaczy.
Pa. Nie, o złotym...
Co?
Wierszyk...
O złotej owcy pewnie.
Wierszyk o...
Wyłącz tego Minecrafta.
<laughs> Wierszyk o złotych owcach?
Tak. Tak.
Ej, no, to jest dobry pomysł.
Wyłączyłem drugiego Minecrafta.
To jest dobry pomysł, mega dobry pomysł. Dobra. To w takim razie, słuchajcie, mamy dla was taki konkurs. Do wygrania będą te oto nagrody. Czekajcie tylko.
Tutaj.
O.
Dobra. E, więc do wygrania będą trzy nagrody. Za pierwsze miejsce będzie bacon, sponsorowany przez Kupsona. Za drugie miejsce będzie szóstka, sponsorowana przez Kadrę. I na trzecim miejscu jest V I P, e, taki o tutaj na całą edycję. Więc mam nadzieję, że komuś się to przyda. E, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? No po pierwsze trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem i subskrybować mój kanał. I po trzecie, co najważniejsze, trzeba napisać wierszyk, wierszyk o złotych owcach. Także takie wyzwanie dla Was. E, przy następnym filmie, co prawda nie wiem jeszcze kiedy on będzie, ale będą wyniki konkursu, gdzie wybierzemy sobie całą gildią jakieś trzy fajne wierszyki i one właśnie otrzymają tę nagrodę, co też zobaczycie na filmie.
Pożegnaj.
Także do dzieła i no, zapraszam do udziału w konkursie.